Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj będzie Q&A związane z prowadzenia BookTube'a, czyli kanału na YouTubie odnośnie książek. Jak wiecie, ja od tego zaczynałam, nadal od kilku ładnych lat prowadzę już to konto, to jest no 6 lat będzie w październiku, więc stwierdziłam, że w sumie nagram ten film w miejscu, w którym to wszystko się zaczęło, czyli w moim pokoju. Niesamowite też jest to, że jak mieszkałam tutaj, za każdym razem jak włączałam aparat, mój kot, ten sam ciągle staruszek aktualnie, cały czas miauczy i nie wiadomo, o co mu chodzi. Także klimat niesamowity, oczywiście muszę otworzyć drzwi, żeby go wypuścić. On nie wychodzi, prawda? No bo po co? W sumie nie wiadomo, o co mu chodzi. Teraz wyszedł, ale jak zamknę drzwi, to on znowu będzie chciał wrócić. Ach, to były czasy. Oczywiście na moim Instagramie zadałam Wam pytanie, w sensie poprosiłam Was o to, że jeżeli macie jakieś pytania związane właśnie z prowadzeniem kanału na YouTubie, to żebyście zadawali, było ich trochę i stwierdziłam właśnie, że zrobię taki oddzielny filmik, żeby pomóc osobom, które dopiero zaczynają w tym właśnie jak to wygląda, z czym to się je i tak dalej. Także trochę tych pytań jest, więc nie będę przedłużała. Zapraszam Was do oglądania. Lecę totalnie po kolei, nie czytałam jeszcze tych pytań, tylko zobaczyłam, że jest po prostu ich bardzo dużo, więc stwierdziłam, że tak sobie spontanicznie troszeczkę pogadamy. Pierwsze pytanie, jak dużo musisz robić researchu? Ogólnie to jest tak, że ja jestem osobą, która bardzo chce dużo rzeczy robić, nowych. Jak możecie zauważyć, ja bardzo dużo wymyślam jakichś nowych akcji, nowe maratony, biorę jakieś inspiracje, więc mi zajmuje to naprawdę bardzo dużo czasu, ale to też jest spędzanie czasu mojego wolnego jako coś dla mnie relaksującego. Ja uwielbiam moment, w którym mogę sobie usiąść przed laptopem czy przed telefonem. Wchodzę sobie zazwyczaj na zagranicznego BookTube'a i po prostu oglądam różnego rodzaju filmy, patrzę, co YouTube mi proponuje. I z tych zagranicznych rzeczy czasami po prostu inspiruję się kropka w kropkę, ale oczywiście zawsze to mówię. Albo widzę coś i stwierdzam, w Polsce by to może nie zdało egzaminu, ale jakbym to troszeczkę przerobiła, coś tam, to tak właśnie powstał maraton dosłownego czytania przez 24 godziny, a zainspirowałam się tym, że na amerykańskim BookTubie, widzę, że w Polsce też niektórzy to robią, że jest po prostu coś takiego jak czytam tyle, ile spędziłam czasu na telefonie. No i tak sobie myślę, ja nie mogę tego zrobić. Dlaczego? Ponieważ ja pracuję na telefonie. Ja w pracy no jestem od social mediów, więc jestem cały czas na tym telefonie, plus dodanie Instagrama, odpisywanie Wam i tak dalej. To dla mnie jest forma pracy, więc nie jest to adekwatne do tego, ile spędzam, tak wiecie, useless po prostu czasu. Więc ja tego researchu robię dużo, ale jest to dla mnie bardzo przyjemne i wydaje mi się, że jeżeli chcecie tworzyć, to musicie mieć jakiś taki pomysł na zasadzie nie robię wszystko to, co inni, tylko musicie jednak starać się, żeby troszeczkę zrobić coś nowego. Czy czujesz presję czytania dla kontentu? Na samym początku, to znaczy tak, na początku nie miałam, później jak zaczęłam na tym zarabiać, zaczęłam troszeczkę presji mieć i teraz jestem w punkcie, gdzie tej presji nie mam. Dlaczego? Ponieważ poznałam już swoje minimum i maksimum, wiem, ile muszę przeczytać, ile chcę przeczytać, żeby nie przekroczyć tego takiego, wiecie, limitu. Bo jak zaczęłam, wiecie, zarabiać albo w barterze dostawałam jakieś współpracę, to zachłysnęłam się tym, że dostaję za free książki, że jeszcze mogę na tym zarobić, więc brałam tego dużo. Teraz jestem na etapie, że mam swoje minimum współprac w miesiącu i to są zawsze wyselekcjonowane książki. A jeżeli chodzi o takie luźne czytanie dla siebie, to tylko i wyłącznie traktuję to dla siebie. Natomiast uważam, że to jest bardzo trudne do wypracowania, bo ja na właśnie YouTubie jestem już 6 lat i mam coś takiego, że w sumie nie chcę czytać tej książki, nie? Więc po prostu jej nie będę czytała. Jeżeli chodzi właśnie o współpracę, to jest to na zasadzie takiej, że ja rzeczywiście sprawdzam te książki, czytam zagraniczne opinie, czytam opisy i po prostu po tym researchu dopiero decyduję się na to, że chcę daną książkę przeczytać. Teraz jak biorę współpracę, to one są zazwyczaj takie, że te książki mi się podobają i nie tracę po prostu czasu na sprawdzanie siebie, bo jeżeli wiecie, jeżeli otrzymujecie za coś pieniądze, to gdzieś tam podświadomie chcecie, żeby wyszło to dobrze, no nie? Ale czasami się tak nie da. I szkoda mi po prostu mojego czasu na to, żeby marnować czas na złe książki, tak? Więc nie czuję presji, ale musiałam sobie to wypracować, musiałam nad tym bardzo popracować, musiałam bardzo ze sobą porozmawiać na temat tego, żeby się po prostu nie wypalić. Czy masz czasami takie coś, że nie chcesz czytać książek, a odczuwasz nacisk od kanału? Nie. Nie mam czegoś takiego, ponieważ ja czytam dla siebie. Pamiętajcie, że jeżeli zaczniecie czytać książki, których nie chcecie de facto czytać, ale presja społeczeństwa na Was wywiera, będziecie mieć zastój czytelniczy. I ja mogę Wam to zagwarantować, że tak będzie, bo jeżeli zaczniecie czytać książkę, która nie sprawia Wam przyjemności, że tak powiem, choćby skały srały, nie jesteście w stanie wyjść z tego zastoju czytelniczego i dokończyć na przykład daną książkę. Więc nie mam takiej presji, czytam co chcę. Tak jak wspominałam wcześniej, jeżeli chodzi o współpracę, to są to współprace, które są wcześniej bardzo przemyślane. Jest sporo maili z wydawnictwami, ugadujemy się, jak to ma wyglądać i tak dalej, więc to nie jest właśnie na zasadzie tak, biorę, albo tak czytam, bo teraz wszyscy czytają, tylko na zasadzie, czy ja naprawdę rzeczywiście tego chcę. Jaki jest najlepszy program do montażu? Ja na samym początku montowałam w... Boże, jak ten program się nazywał? Sony Vegas? To na samym początku w ogóle. Później montowałam w iMovie i to był naprawdę spoko program, tylko już po prostu Mac mi nie wyrabiał z tego względu, że ten aparat nagrywa w 4K, a mój Mac no już niestety jest dosyć stary, bo dosłownie jak go kupiłam, jak zaczęłam prowadzić kanał, a więc na nim nie montuję i montuję teraz w Adobe Premierze na Mateusza komputerze. Jestem z tego programu bardzo, bardzo zadowolona i w ogóle chciałabym pójść na kurs, bo wiem, że ten program ma milion rzeczy do zaproponowania, a ja po prostu o nich nie wiem, ale w tym programie naprawdę świetnie się montuje, natomiast jest to program płatny. Czy warto teraz zaczynać, jak jest mnóstwo kont tego typu? I teraz pytanie brzmi, czy na YouTubie jest dużo kont mówiących o książkach? Ja na przykład osobiście bardzo mało widuję kont, które zakładają się na YouTubie. Teraz takim boomem jest TikTok. I okej, jest to spowodowane po prostu aktualnym, że pragniemy tego, żeby były to szybkie treści, łatwe treści. Natomiast na YouTubie jest to troszeczkę wygląda inaczej, bo na YouTubie pokazuje się bardzo szeroko treści, pokazuje się bardzo dużo swojego życia, bardzo dużo pracować trzeba na YouTubem, bardzo dużo czasu on poświęca. Więc mi się wydaje, że nie ma dużo kont na YouTubie. Tak jak miałabym wymienić z tych ze starej gwardii tak zwanej. To jest tak, Strefa Czytacza, którzy publikują bardzo, bardzo regularnie. To jest Wielki Book Olga. To oczywiście zaksiążkowane, Getbooki, ja, Do góry książkami. Tak, takie konta, wiecie, które regularnie oglądam. No Nikola Doktor Book też bardzo regularnie publikuje treści. Kat vloguje wróciła. I naprawdę tych kont nie jest tak dużo. W sensie może się wydawać, że jest ich dużo, ale w porównaniu do TikToka, w porównaniu do Bookstagramów, to YouTube'a jest najmniej ogólnie, więc ja uważam, że jeżeli chcesz, to warto spróbować, bo fajnie jakby jakaś na YouTubie, jakby taki, wiecie, renesans był tego YouTube'a. Ja mam taką wewnętrzną potrzebę, żeby ludzie więcej oglądali tego YouTube'a i nie dlatego, że chcę więcej zarobić czy coś, absolutnie nie. Po prostu, oj, przepraszam. Po prostu dla mnie YouTube jest tą taką, wiecie, od tego zaczynałam, dlatego bym chciała, żeby po prostu ta platforma bardziej się rozwijała. Co najwięcej sprawia Ci trudności na BookTubie?
Co mi sprawia najwięcej trudności? Chyba na ten moment nic. W sensie, tak jak mówiłam to milion razy, ja robię to z całkowitej pasji, ja bardzo to lubię. Ja uwielbiam siadać, szukać pomysłów, nagrywać, montować. Wiadomo, czasami nie mam nastroju na to, więc teraz nauczyłam się po prostu tego nie robić, bo jakbym robiła coś przeciw sobie, to tak zwane wypalenie zawodowe, czy w ogóle wypalenie książkami, czy słabe treści, które dodaję, tego bym absolutnie nie chciała. Więc trudności nie mam, ale wydaje mi się, że chyba taką największą trudnością jest to, że macie na przykład współpracę, nie macie w ogóle nastroju na nagrywki, no a nagrać musicie. Więc to jest chyba takie najgorsze, nie? Ale tak ogólnie to nie. Ile tak średnio schodzi Ci się z nagrywaniem i montowaniem filmów w tygodniu? Ja staram się dodawać 2-3 filmy w tygodniu. No to to mi dużo schodzi, nie? No bo pamiętajcie, że nagranie i zmontowanie to jest ostatni proces. Ja najpierw muszę przeczytać. I podczas czytania nagrywam, albo jakieś update'y, albo coś tam, więc ciężko mi tak to ująć godzinowo, ale wydaje mi się, że na każdy film około jednego dnia muszę poświęcić. Wiadomo, na przykład takie teraz jak jest Q&A, no to oczywistym jest, że to jest na zasadzie nagrania i zmontowania. Ja wcześniej się nie przygotowywałam do tego, nie? Ale jeżeli chodzi o jakieś recenzje, o ten, no to załóżmy, nie wiem ile ten to Q&A będzie trwało, tak? Ale załóżmy surowego materiału mniej więcej jest tak 10 minut więcej, 10-15 minut więcej niż Wy widzicie później w finalnym tego wersji, więc to jest czas nagrania, plus 2 razy tyle schodzi z montażem, no bo musicie najpierw obejrzeć, montować, później coś tam może pododawać, później jest render, później trzeba dodać to na YouTube'a, później trzeba to opisać, później trzeba zrobić miniaturkę, więc ogólnie jeżeli chodzi o ten film, to pewnie wydaje mi się, że około 3-4 godzin będę musiała na niego poświęcić łącznie z tym, żeby on wyszedł i żebyście go zobaczyli. Z vlogami jest dużo dłużej, one są dużo bardziej pochłaniające, bo też montaż wymaga więcej po prostu. Przesłanie plików, ogarnięcie, żeby to było po kolei, żeby to miało ręce i nogi, żeby tam muzyka była, żeby przyciszanie i tak dalej. Więc z takiego stacjonarnego filmu to jest około 3-4 godziny, myślę, łącznie ze wszystkim, z miniaturką i tak dalej. Natomiast z vlogiem myślę, że około 6 godzin, albo 7 nawet. Dlaczego używasz Goodreads, a nie Lubimy Czytać? Z bardzo prostego względu, że po prostu uważam, że aplikacja Lubimy Czytać nie jest Dobra. Zwłaszcza, że nie wiem, czy ona w ogóle jest w aplikacji na telefon, a ja jednak na Goodreadsie sobie na telefonie głównie robię te rzeczy. No i na Goodreadsie w ogóle jakoś tak bardziej mi podchodzi ta aplikacja. Zmuszasz się czasami do nagrania odcinka, mimo że Ci się nie chce? To nie jest co zmuszanie, co bardziej zmotywowanie siebie, bo jeżeli ja czuję, że nie mam dzisiaj dnia na nagrywanie, absolutnie, to po prostu go nie nagram. I dowodem na to jest to, że takie odcinki, po takich odcinkach bardzo widać, że coś jest nie tak. Że jestem jakaś oburzona, jakaś taka niezadowolona. Natomiast i wtedy mi się najgorzej w ogóle nagrywa i wtedy jestem niezadowolona, więc zmuszać się nie zmuszam, ale właśnie motywuję się do tego, że wiem, że na przykład kurczę, no dodałam na przykład Instastory, że ten film będzie, chciałabym go dodać, dobra, ogarniam się, działam, nie? Więc to jest na zasadzie motywacji samej siebie, z lenistwa, że poleżałabym, ale mówię, nie, dobra, ogarnę się, zrobię, będę miała, wy będziecie zadowoleni, bo dostaniecie content, ja będę zadowolona, bo nie będę czuła, że zaniedbuję kanał i tak dalej. A więc bardziej na tej zasadzie. Czy to wszystko zmieniło Twój stosunek do czytania? Trochę na pewno, wiecie, trochę na pewno, ale u mnie to wyszło tylko i wyłącznie na pozytyw, bo ja tak naprawdę czytałam wcześniej, ale miałam takie nie chce mi się czytać, dobra, pooglądam sobie coś, albo poleniuchuję, albo w ogóle poprzeglądam internety, a teraz mam na zasadzie, kurczę, chciałabym dokończyć tę książkę, żeby Wam o niej opowiedzieć, nie? Więc zostawiam wszystko, idę sobie czytać, ale tak jak mówię, aktualnie jestem na poziomie, gdzie robię to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy chcę, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy to czuję i tylko i wyłącznie wtedy, kiedy po prostu mam chęć, no nie? Bo ja zauważyłam, że jak robię coś na siłę, to to widać i ja jestem niezadowolona i w ogóle Kyrie eleison. Jak wyglądały początki? Nie wstydziłaś się na wstawianie treści na YouTube? Wiecie co? U mnie początki wyglądały tak, że ja właśnie zaczęłam czytać, nie miałam o kim o tym gadać, więc stwierdziłam, że zacznę nagrywać i dodawać te treści. Ja na samym początku dodawałam covery, tylko wiecie, ja raczej mam taką osobowość, że raczej mam gdzieś to, co o mnie ludzie myślą. Na zasadzie takiej, że jeżeli zaburza to, w sensie inaczej, jeżeli chcę coś zrobić, nie wiem, cokolwiek, nie wiem, jakbym chciała założyć firmę, czy rozwijać się i ktoś by mi powiedział, zostaw to, to nie ma sensu, nie uda Ci się w ogóle, przestań, po co sobie zawracać tym głowę, to ja po prostu spojrzę na tego kogoś i powiem, idź sobie, albo nie zesraj się.
Uważam, że jeżeli chcecie się rozwijać, jeżeli chcecie osiągnąć sukces, musicie przede wszystkim myśleć o sobie. I tak, możecie sobie pomyśleć, że to jest, że jestem, wiecie, narcyzem. Ale jeżeli chcecie zarabiać pieniądze, chcecie właśnie, nie wiem, iść do innej szkoły czy coś, nikt nie ma prawa Wam mówić, co macie robić. Więc to było na takiej zasadzie, że ja założyłam ten kanał i mnóstwo głosów było, że po co, że przecież Ty masz tak mało wyświetleń, że po co Ty się tak starasz i tak dalej. A ja miałam takie, no dobra, no ale sprawia mi to przyjemność, ja to lubię robić, więc trochę nie widzę sensu, w sensie nie widzę związku w ogóle z tym. I tak robiłam, robiłam, robiłam. Oczywiście kontaktu z ludźmi, którzy tak mi gadali, nie mam. I po prostu poszłam po swoje i teraz nagle, wiecie, są czasami jakieś tam komentarze typu a, bo ty to przeczytasz książkę i coś tam, a, bo ty to tyle masz, a, bo ty to coś. No ale ja przez 3-4 lata robiłam to absolutnie czysto za darmo po pierwsze, po drugie naprawdę miałam bardzo małe wyświetlenia, robiłam to z czystej pasji, teraz oczywiście też to robię z pasji, ale jednak trochę dofinansowania, że tak powiem, z kanału mi przychodzi. No i wiecie, i to jest na zasadzie takiej, że teraz ludzie mają problem, że jakiś tam w mojej głowie, bo ja uważam, że ja osiągnęłam sukces i wiecie, i jest problem, nie? No to trzeba było robić. A nie skupiać się na tym, co ja robię, tylko skupić się na sobie i na tym, co ty masz. Więc u mnie, ja też jestem raczej osobą, która nie wstydzi się publicznych wystąpień, jakichś tego typu rzeczy, więc ja się nie wstydziłam. Natomiast słyszałam po prostu głosy takie, że po co, na co, bez sensu i tak dalej. Czy jeśli chce się współpracować z jakimś wydawnictwem, to trzeba samemu do niego napisać? U mnie wygląda to tak, że ja kiedyś bardzo wstydziłam się pisać do wydawnictw. No bo jak widzicie, ja jeżeli współpracuję z jakimś wydawnictwem, to raczej komercyjnie. No ale tak stwierdziłam, kurczę, no ale z drugiej strony wydawnictwa nie wiedzą o wszystkich ludziach na świecie. Nie wiedzą o wszystkich osobach, które nagrywają, które publikują treści. Więc jeżeli ja sobie zawsze pod koniec miesiąca, czy tam w połowie miesiąca przeglądam zapowiedzi na kolejny miesiąc i sprawdzam sobie książki, które ewentualnie by mnie interesowały. I wtedy piszę propozycja współpracy Karateusz X i tytuł na przykład, nie? I piszę: dzień dobry, mam na imię Karolina, prowadzę kanał taki i taki, widziałam w zapowiedziach, że macie taką i taką książkę, mam takie i takie, oczywiście od razu podaję statystyki, podaję link automatycznie do kanału i do Instagrama, bo nikt, w sensie wiecie, im będzie szybciej przejść kliknąć tylko, niż wpisywać oddzielnie.
Proponuję stawkę, proponuję to, co mogę im zaoferować i wydawnictwo się zgadza, albo się nie zgadza, albo negocjujemy, albo wiecie. Więc nie wstydźcie się pisać do wydawnictw, ja się wstydziłam. Teraz się nie wstydzę, tylko tak jak mówię, to są już naprawdę tytuły, które bardzo chcę przeczytać, bardzo mnie zaintrygowały, bardzo mnie zaciekawiły, a nie na zasadzie, o Jezu, bo nie mam w tym miesiącu współpracy na przykład, nie? I muszę coś mieć, żeby zarobić. No nie, absolutnie nie. Stresowałaś się lub nadal stresujesz, że te filmiki oglądają osoby z Twojej przeszłości? Nie. <laughs> W sensie absolutnie, absolutnie mnie to nie rusza, absolutnie mam to gdzieś. No bo chyba to też jest trochę takie, że pokazuje to, że ktoś chce na przykład się do mnie odezwać i nie wiem, coś powiedzieć, coś zapytać i tak dalej. A jeżeli ktoś nie ma na tyle odwagi, żeby do mnie napisać i wiecie, ogląda po cichości gdzieś moje filmy i boi się, albo nie wiem, gdzieś zawzięcie mówi, że o Jezu, ona to coś tam, a ja to coś tam, ja byłam od niej inteligentniejsza czy inteligentniejszy, a teraz nie wiem co robię, a ona nagrywa jakieś głupie filmiki do internetu. Kochani, nie przejmujcie się tym, naprawdę, ci ludzie za was życia nie przeżyją. To jest... Musicie myśleć o sobie, naprawdę. Musicie nauczyć się myśleć o sobie, bo to wy jesteście najważniejsi i to wy przeżyjecie to życie. Wy połowy tych ludzi aktualnie z danego obszaru, czy ze szkoły, czy coś, o tych ludziach nie będziecie pamiętać. Naprawdę. Skąd bierzesz pomysły na odcinki? No i tutaj research, tak? Czyli o tym, o czym rozmawiałam na początku filmu. Research, patrzenie, co jest popularne. Troszeczkę niestety jest do tego potrzebna Wasza kreatywność, no bo możecie zrzynać filmy jeden do jednego z innych twórców, no ale to wtedy nie wybijecie się, nie? Nie będziecie oglądani, jeżeli będziecie tworzyć kropka w kropkę to, co inni. Więc musicie po prostu sobie pójść, ja tak mówię, oglądam zagranicznego booktube'a, sprawdzam, patrzę, co tam sobie, nie tyle na książki, tylko po prostu na rodzaj filmów, nie? No bo ja lubię, tak jak Wam też wspominałam, że lubię ogarniać nowe rzeczy. I ostatnie pytanie i wydaje mi się, że bardzo ważne, od czego zacząć? Jakieś rady na początek? Czy trzeba czytać tylko popularne tytuły, żeby się wybić? Nie. I teraz powiem Wam ciekawostkę i zdradzę Wam protipa. Jeżeli myślicie nad tym, żeby rozwinąć swój kanał na YouTubie, to nagrywajcie na YouTubie o książkach, które nie są popularne. To jest mój protip, ponieważ teraz każdy wszystko czyta tak samo. I jest to oczywiście spowodowane współpracami, tak? Jest jeden dzień premiery danego tytułu. Jeżeli książka ma patronów, jeżeli książka ma współpracę komercyjne, to wiadomym jest, że ta książka będzie w dużej ilości miejscach. Czy na kanałach, czy na TikToku, czy na Instagramie.
I na samym początku wiadomym jest, że tych współprac czy barterowych, czy pieniężnych, komercyjnych nie będziecie dostawać. Więc czym się wyróżnić? Wyróżniajcie się tym, że czytacie stare tytuły. Tytuły, o których teraz trochę zapomniano. Tytuły, wiecie, ja mam na myśli stary tytuł, czyli tytuł sprzed 3-4 lat, a nie sprzed 25, nie? Bo w tej takiej branży wydawniczej jednak książka, jak jest wydana 2 lata temu, to już jest uznawana za starą. Więc spróbujcie to i tyle. I ja trzymam za Was kciuki. Jeżeli założycie konta, jeżeli będziecie je prowadzić, to nie bójcie się do mnie napisać. Wysyłajcie mi linki, bo ja naprawdę z wielką chęcią po prostu będę śledziła Was, obserwowała i dopingowała, bo ja też byłam tą osobą, której nikt nie chciał pomóc i tak dalej. Później dopiero poznałam Zuzę i Magdę. I tak naprawdę to wszystko się jakoś potoczyło dalej. Jestem w tym punkcie, w którym jestem też oczywiście dzięki dziewczynom, bo tutaj nie ma co ukrywać, więc bardzo im dziękuję za to. Love you, girls. Także wiecie, no ja za Was trzymam kciuki. Nie poddajcie się. To trwa. To będzie wymagało od Was bardzo dużo czasu. Musicie być cierpliwi. Nie dostaniecie... Niestety YouTube jest aplikacją, która nie rozwija się tak szybko jak TikTok. Nie wpadniecie w viral. Musicie w YouTubie sobie zasłużyć na to, że Wasze treści będą proponowane typu regularne publikowanie, treści muszą być odpowiednie do regulaminu i tak dalej, i tak dalej. Także musicie być cierpliwi i tego Wam życzę, żebyście byli cierpliwi. Trzymam za Was kciuki, żebyście rozwijali swoje kanały, tak jak mówię, piszcie, nie martwcie się. No i co, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!